Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o Walled Mat od Wychwood. Jest to świetnie wykonana mata karpiowa, która zapewnia pełne bezpieczeństwo ryby. Całość jest dość pakowna. Możemy przetransportować ją w takim bagażu. Mata składa się z dwóch elementów. Wysokich brzegów, wykończonych na dnie taką siateczką, brzegów oraz wnętrza, czyli maty. Mata posiada klęcznik oraz kieszeń, w której możemy schować sobie środek do dezynfekcji ran, czy też inne niezbędne akcesoria. Możemy też wykorzystać siatkę na macie i samą rybę przypiąć na ziemi do maty. Jest wykonana z materiału nieprzemakalnego i odpornego na zapachy. Zewnętrzna część jest wykonana z materiału 600D, co zapewnia jej długowieczność i trwałość. Czemu możemy ją zastosować na wszystkich łowiskach komercyjnych, wszędzie tam, gdzie regulamin zmusza nas do wykorzystania maty bezpiecznej dla karpia, czyli maty z wysokimi brzegami.